Robert, czy ty zgadzasz się z takim sformułowaniem, że nie ma miłości bez zazdrości?
Ja nie lubię takich uproszczeń, bo to jest takie zbudowanie narracji, że to jest awers i rewers tej samej monety.
Seks Podcast.
Ale to nieprawda? To nie jest ta sama moneta?
Ja myślę, że ostrożnie. Myślę, że to jest cały zbiór różnych monet i nie chciałbym budować właśnie takiej, tak, że to, znaczy w ogóle miłość to jest zestaw bardzo wielu różnych emocji. I zazdrość też tam jest taką emocją, ale też nie ma miłości bez, bez szczęścia, nie ma miłości bez, bez innych też emocji.
Mhm.
I popatrzyłbym to na jako konglomerat, a nie jakby tutaj budował taką silną, silną zależność. Dlaczego o tym mówię? Bo znowu zazdrość może być traktowana jak jako sposób na sprawdzenie miłości i, i temu się na pewno sprzeciwiam.
To najpierw chciałabym wy, wyłuskać z tej twojej wypowiedzi ten fragment, gdzie mówisz, że zazdrość, ona nie, niekoniecznie pozytywnie będzie wpływała i nie masz takiego poczucia, że to jest awers i rewers tej samej monety. To dlaczego tak bardzo akcentujemy zazdrość? No bo nie mówi się o y, miłość i y, nie wiem, lęk przed opuszczeniem, albo miłość czy radość jako awers i rewers tej samej monety. Zobacz, jednak bardzo mocno akcentujemy zazdrość w kontekście tego, tego konkretnego stanu emocjonalnego, jakim jest miłość.
Zazdrość jest takim uczuciem, które, które pojawia się w momencie, kiedy, kiedy jest możliwość utraty e, na przykład obiektu, który dla nas jest ważny albo pożądany. E, to jest, to jest związane właśnie z tą kategorią. E, I oczywiście tam opakowane to jest bardzo wiele różnych e, uczuć, bo tam mówimy też o obawie najczęściej, jakiejś niepewności, jakimś smutku, frustracji, złości. I to wokół, e, orbituje wokół tej kategorii e, zazdrość. E, I rzeczywiście ona bardzo często się pojawia jako, jako taki sposób na sprawdzenie tego, w jakiej relacji jestem z danym obiektem, prawda? Że on jest dla mnie ważny, pożądam go, więc boję się, e, boję się go utracić i stąd właśnie ta kaskada emocji, e, jaką jest zazdrość. I, tak, i takie szybko połączenie oczywiście z miłością. No, darzymy miłością kogoś, kto dla nas jest szczególny i, i, i chcemy, chcemy jak najwięcej tego obiektu, prawda, w naszym życiu.
Mhm.
A tutaj zazdrość, no kurczę, ktoś nam może ten obiekt ukraść, prawda? I tutaj no, to, to bardziej pytanie do ciebie jako, jako osoby, która pracuje w obszarze psychiatrii, no też jest chorobliwa zazdrość, prawda? Jest to, jest to pokazywane jako wręcz coś, co jest niebezpieczne, coś, co może doprowadzić do jakichś skrajnych stanów właśnie przeżycie, przeżycie, przeżycie tej emocji.
Mhm.
Oczywiście i to w psychiatrii te stany patologicznej zazdrości, czy zazdrości jako stanu patologicznego są szeroko opisywane, ale to też no, nie jest pewnie stan, który dotyczy wielu naszych słuchaczy, więc dzisiaj myślę, że dobrze by było, gdybyśmy skupili się na takiej zazdrości, która nie ma charakteru takiego psychiatrycznego, naszej codziennej zazdrości, która, ale która też może bardzo silnie negatywnie wpływać na relacje i mieć destrukcyjny wpływ na relacje i może też doprowadzić do nieszczęścia.
Czyli naszej codziennej zazdrości. No, agresja jest tutaj.
Więc ona nie musi, więc tutaj nie musi być kwestii, nie musimy mieć kwestii choroby psychicznej czy zaburzenia psychicznego po to, żeby omówić o zazdrości jako o zjawisku, które może prowadzić do bardzo poważnych stanów i nadużyć i przemocy, czy też różnych form chociażby kontroli czy izolacji danej osoby, o którą dana osoba jest zazdrosna.
Tak.
Ale najpierw te takie może popularne podejście do zazdrości. Na zasadzie, bo wspomniałeś o tym, że nie zgadzasz się z wykorzystywaniem zazdrości, nie lubisz takiego, takiej sytuacji, że ktoś prowokuje zazdrość, tak to odczytałam, po to, żeby udowodnić sobie, że partner nas kocha. Ja się z tym absolutnie zgadzam, ale myślę, że to jest na tyle częste zachowanie, że warto dwa słowa o tym y, powiedzieć.
My bardzo często mówimy o komunikacji i zakładam, że na przykład ktoś nie dostaje dostatecznej ilości uczuć, e, których potrzebuje, e, i zauważa, że prowokowanie sytuacji skrajnych, na przykład właśnie wzbudzanie zazdrości, jest takim sposobem. E, I to jest już, podchodzi bardziej pod manipulację, a nie pod komunikację, którą też wyobrażamy sobie tak czysto oczywiście teoretycznie, że to jest najlepsza forma komunikacji w relacji, kiedy, kiedy jednak ta komunikacja jest jakoś czysta, jakaś jest, jakaś jest spójna, jakaś jest szanująca tą drugą osobę.
Hmm.
Bo to jest użycie tej osoby czy innych osób, żeby potwierdzić jakiś stan, który, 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 którego, który, nie wiem, albo przeżywamy, albo którego nie przeżywamy właśnie, a chcemy mieć potwierdzenie, że, że rzeczywiście on jest. I na to się nie zgadzam. No to używanie.
To jaka jest alternatywa? Bo, bo myślę, że skoro opisujemy, że tego rodzaju zachowanie no nie jest, nie służy związkowi, nie służy relacji, wykorzystywanie zazdrości do tego, żeby dostać te emocje, których potrzebujemy, to jaka jest alternatywa? Jakie inne zachowanie, które będzie konstruktywne, można zaproponować?
Można powiedzieć o swojej potrzebie. Na przykład e, dla mnie ważne jest to, żeby usłyszeć, że jestem e, kochany, czy że jestem ważny, a mam poczucie, że tego nie słyszę i teraz nie wiem, czy to się coś skończyło, czy nie słyszę tego, bo nie jest to, nie wiem, wypowiedziane.
I może jakby wrócić do tej... Do, a, tak, tak.
Albo mi za mało.
I wtedy można zacząć o tym dyskutować. E, I ktoś może powiedzieć, no ale mm, mam takie poczucie, że to robię, na przykład w gestach, w działaniach i tak dalej. E, I, i to jest jakieś takie pole do otwarcia. No oczywiście, że to jest taki ta zazdrość, prawda, że tutaj, nie wiem, ktoś, e, nie wiem, sprowokuje sytuację, pojawią się silne emocje. No tak, to jest to, prawda?
Jemu zależy na mnie, albo jej zależy na mnie.
Jemu zależy, tak, tak, dokładnie, że to jest takie, takie, takie spektakularne potwierdzenie. No dobrze, no ale czy to zmieni ten nawyk na przykład braku tej komunikacji? No w moim poczuciu nie. To po prostu sprowokuje tą sytuację. W danym momencie się to napełni, ale do następnego razu można powiedzieć.
To też może sprowokować takie dosyć duże napięcie emocjonalne po obu stronach, zwłaszcza tej osobie, u której zazdrość jest wzbudzana, bo to wcale nie jest przyjemny stan, bycie zazdrosnym. To jest taka mieszanina różnych emocji, które naprawdę nie są przyjemne do przeżywania, ale ten stan może spowodować takie napięcie, które sprawia, że no wylądujemy w łóżku, jest seks i znów wkraczamy w tą takąś, taki schemat, cykl silnych emocji, seksu na rozładowanie napięcia, seksu na rozładowanie kłótni i nierozwiązywania problemu, nie nazywania problemu po imieniu. My na ten temat nagraliśmy inny podcast, to też zachęcam do tego, żeby spojrzeć do biblioteki, bo już na ten temat rozmawialiśmy, więc nie będę już tego rozwijać, jeśli chodzi o rozwiązywanie napięć w związku poprzez seks. Ale ten cykl też tutaj się może dziać, prawda? Że to może być takie zaproszenie do takiego uwodzenia i intensywnego seksu.
Jak najbardziej, ale to też jest do, e, można powiedzieć, zaproszenie do, do jakiejś kontroli, na przykład zaczęcie, sprawdzenie telefonu, podsłuchanie, e, jakby wykorzystanie jakichś narzędzi, żeby, żeby właśnie zdobyć jak najwięcej informacji, prawda, które mogą albo potwierdzić, albo, albo, albo nie, jakąś tam hipotezę, która się wtedy pojawia. Czyli no właśnie jakieś rodzaje, nie wiem, właśnie kontroli się mogą włączyć, prawda? No tutaj w przypadku tej niepewności i znowu mamy też emocje, które, które wynikają z bardziej z braku komunikacji, najczęściej z powodu braku komunikacji i tutaj sprowokowanie sytuacji, które u, na przykład u samej osoby mogą po-, powodować poczucie winy, bo e, na przykład powiedzenie, no nie wiem, przeglądamy e, telefon osoby partnerskiej, prawda, i teraz możemy też się czuć, no z jednej strony też niekomfortowo w tej sytuacji, że robimy to, prawda, i dodatkowe napięcie.
Mhm.
E, I tam się może pojawić, tak, bardzo wiele różnych emocji.
I to się nakręca. Złość też i zazdrość mogą doprowadzić do tych bardzo poważnych naruszeń, przekroczeń i mogą być takim elementem, który prowadzi do przemocy. I Robert, ty wiem, że też masz doświadczenie, oboje mamy doświadczenie w pracy z osobami, które są źródłem przemocy w relacji, w związku, w rodzinie, głównie Naszym obszarem pracy jest przemoc seksualna, ale to też w tym świecie zazdrości się może pojawić, prawda?
Takie zaznaczenie terenu, czyli może się pojawić właśnie jako taka, taki, taki sposób na poradzenie sobie z tym napięciem, które nara-, narasta i tutaj, no może, z-, no to tak jak ty to przedstawiasz, to oczywiście mamy jasny, jasny ten podział, mamy też sprawcę ofiarę, no bo jeżeli ktoś wymusza działanie na przykład, żeby coś sprawdzić, to, to tutaj też włączają się takie kategorie wręcz, tak jak powiedziałaś, przemocowe.
Znaczy właśnie chodzi o to, że mm, osoba, która doświadcza przemocy, może być w taki sposób uwikłana w relację, że w pewnym momencie no i ten poziom kontroli nad jej życiem jest tak silny, że każdy ruch, każde zachowanie, każde wyjście z domu, każde porozmawianie z inną osobą, na przykład innym mężczyzną, bo to najczęściej niestety dzieje się w układzie, gdzie źródłem przemocy jest mężczyzna, a osobą doświadczającą przemocy jest kobieta.
Mhm.
Nie zawsze, ale no, najczęściej taki, tak właśnie to wygląda, że ten poziom kontroli jest tak duży, że każde zachowanie tej kobiety może prowokować u niej potrzebę wyjaśniania, tłumaczenia, poddawania się takiej lustracji każdej aktywności i jej formą na przykład uspokajania tej osoby, która jest źródłem przemocy, może być też aktywność seksualna. I wtedy nie zawsze jest to takie łatwe, znaczy dla nas to jest łatwe do nazwania jako zjawisko, to jest przemoc oczywiście, ale osobie, która jest uwikłana w przemoc, zarówno tej, która jest źródłem przemocy, jak i tej, która jest i która jej doświadcza, może być trudno nazwać tę sytuację, no bo przecież nie używam siły, nie zmuszam, nie łapię za włosy, nie biję, nie przymuszam do seksu, ale tak naprawdę wykorzystywanie tej zależności, takiego, takiego psychicznego podporządkowania też jest formą przemocy psychicznej.
I tak wróćmy do początku, bo powiedzieliśmy, że zazdrość, zazdrość tutaj to ma, jest blisko takiej kategorii, jaką jest miłość. I warto podkreślić, że po pierwsze, no, zazdrość jest naturalną emocją, natomiast łączenie tych kategorii jest też bardzo niebezpieczne właśnie, że to jest rewers tej, tej, tego silnego uczucia, jakim jest miłość, bo mówisz o tym przeżyciu, to ja sobie wyobrażam, że jak ktoś ma bardzo głęboko zakotwiczone to przekonanie, to znaczy, że tak naprawdę mnie kocha, że tak naprawdę chce być ze mną, że, że to właśnie pokazuje, jak jestem ważny, jaka jestem ważna. I to jest niebezpieczne, żeby właśnie to złączenie obraca się przeciwko samej osobie i, i to przekonanie może być pielęgnowane, że to jest objaw czy, czy, jakiś, czy jakieś pokazanie tej prawdziwej miłości.
Powiedziałeś, że to może być niebezpieczne i ja się z tym absolutnie zgadzam, ale myślę, że warto, żebyśmy powiedzieli dwa słowa, w jakim sensie to jest niebezpieczne.
To znaczy, że to może być sposób racjonalizacji przemocy.
Mhm.
Prawda? Tak.
To może doprowadzać do izolacji, to może doprowadzać do wycofania z relacji społecznych, do ograniczania takiej swobody poruszania się, komunikowania, do ograniczania na przykład wychodzenia z domu, kontaktów z przyjaciółmi, pracy zarobkowej, kontroli tego, gdzie pracuję, ile pracuję, z kim pracuję, no bo przecież w tej pracy mogę mieć kontakt z jakimiś innymi osobami. Czyli w momencie, w którym tych ograniczeń i tej kontroli robi się coraz więcej, to to jednak powinien być sygnał alarmowy, że niedobrze się dzieje w tej relacji, bo to, tego nie można wytłumaczyć zazdrością, albo inaczej, próby wytłumaczenia tego zazdrością, no to nie jest y, y, koniec tematu, że jednak to wymaga głębszej pracy i w takich sytuacjach, jeśli się coś takiego wam zdarza, to jednak zachęcałabym do kontaktu z terapeutą, do kontaktu z lekarzem, lekarzem psychiatrą, ale myślę, że w tej sytuacji jednak lepiej z terapeutą, takim najlepiej doświadczonym w pracy z parami, no bo ta sytuacja może w pewnym momencie przejść w formę, gdzie bardzo trudno będzie się z niej uwolnić, czy tę relację naprawić.
Tym bardziej, że tak jak powiedzieliśmy na początku, te przekonania, że nie ma miłości bez zazdrości, że ta zazdrość to jest też opisywana często w kategoriach romantycznych jako niezwykle ważny element prawdziwej, prawdziwej miłości. I to może być coś, co właśnie hamuje przed podjęciem tych działań, że to może być pokazywane jako ten dowód prawdziwej, wielkiej, namiętnej miłości, a oddzielmy te dwie, te dwa elementy.
A dzisiejszy podcast prowadzili doktor Robert Kowalczyk, psychoterapeuta i seksuolog.
I doktor Aleksandra Krasowska, specjalistka psychiatrii i seksuologii.
Seks Podcast.